No, dzień dobry bardzo. Więc jak zawsze, to już jest potwierdzone, we are live. Dobra, więc halo, kochana załogo, dzień dobry bardzo, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli podcast numer jeden dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie. Jeżeli to Ty, to jesteś we właściwym miejscu i jak zawsze robimy tak, czyli witamy się w komentarzu. I dzisiaj bardzo ważna z rzeczy, czyli sprawdzamy, skąd Wy jesteście, kochani. Więc jeżeli jesteś na żywo, to warto jest się przywitać, dać znać w komentarzu, skąd jesteś. Dajcie mi też jak zawsze znać, czy mnie dobrze widać, słychać. Wiecie, ja staram się ulepszać nasze podcasty, jest mikrofon, dajcie znać, czy dobrze podpięty. Także witam, witam, kochana załogo, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. I dzisiaj uwaga, będziemy o fajnej rzeczy rozmawiać. Będzie troszkę kontrowersyjnie, będzie jak zawsze śmiesznie e, i też wartościowo, więc lecimy sobie z tematem. Witam, witam. Iza, daj znać, czy mnie dobrze widać i słychać. E, to jest ważna z rzeczy, e, musimy to sobie na początku sprawdzić, więc jak my to mamy sprawdzić inaczej niż od Was, nie? Od Was się dowiedzieć, więc dajcie znać w komentarzu, jak jesteście na żywo, czy dobrze widać i słychać, a ja już zaczynam Wam opowiadać. Więc, moje drogie, czekam jeszcze tylko na potwierdzenie, dajcie znać, skąd jesteście i czy dobrze widać i słychać. Ja się napiję łyczek wody i sobie lecimy z tematem. Widać, super. Dziękuję, jesteście super. Proszę, jaka ładna interakcja między nami się zawiązuje. Bardzo mnie to cieszy, więc lecimy sobie z tematem i zacznę po prostu od takiego wytłumaczenia, żebyście wiedziały, co tutaj się dzieje w ogóle, nie? Więc napisałam dla Was ostatnio post i to było w niedzielę. W tym poście pokazałam się, jak byłam ładnie ubrana na jednej z kolacji urodzinowych z moimi przyjaciółmi i napisałam Wam też taką informację odnośnie właśnie tego, jak ja dojrzewam do tego, żeby trochę więcej odpoczywać i dojrzewam też do tego, żeby tworzyć dla Was jeszcze bardziej wartościowe treści, ale będzie ich trochę mniej, więc bardzo Wam dziękuję też za, za fajny feedback, jeżeli chodzi właśnie o ten post i o każdy inny. Także będziemy się widywać, jeżeli chodzi o podcast, to na żywo tylko i wyłącznie raz w tygodniu, we wtorki o jedenastej. Później nagrania będą zamieszczone na moim YouTubie Anna Sośnierz trenerka, Spotify, czyli jako forma podcast, na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, na tych wszystkich platformach i wystarczy je wyszukać, jak wpiszesz sobie fitness dla zapracowanych kobiet. Więc będzie teraz mniejsza ilość mnie na ogólnych kanałach, natomiast dużo więcej konkretniejszych informacji będzie w moich trzech programach, w których współpracuję z klientkami, czyli odchudzanie dla leniwych, Klub A S i najwyższy, czyli Jesteś Warta. Także miejcie świadomość tego, a jeżeli potrzebujecie, żeby Wam pomóc właśnie w temacie zdrowych nawyków, odchudzania, wyrobienia w sobie tych treningowych, dobrych nawyków, to warto jest wysłać mi wiadomość. I to jest jakby słowem wstępu. Także cześć skarby, fajnie, że jesteście. I chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak mylimy się. W dużej mierze się mylimy. Większość ludzi się myli i uwaga, będzie impreza. Mamy blaka, który jest bez cukru i będziemy go wypijać razem. Podobno ten dźwięk otwieranej właśnie puszki, tutaj jak jesteście, to będziecie słyszeć też ten dźwięk otwieranej puszki, tak samo jak dźwięk otwieranej paczki chipsów jest takim dźwiękiem, który nas triggeruje i od razu mamy ochotę zrobić to samo. Także nie wiem, czy też tak macie, ja się napijam. Idziemy sobie dalej. Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, jak y, cała właśnie branża odchudzania i my jako osoby, które czy w niej pracują, czy po prostu korzystają z informacji, się w dużej mierze mylimy, bo my skupiamy się głównie na tym, żeby się odchudzić, czyli nieważne po prostu to, czy ja tracę tkankę tłuszczową, czy ja tracę tkankę mięśniową. Nie, nieważne, bo ja muszę być chudsza. Czyli jakby tą naszą pewność siebie przykładamy do tego, ile my ważymy, nie? Czyli patrzymy tylko właśnie na to przede wszystkim, czy zgadza się ta cyfra, która, którą widzimy na wadze, nie? Dajcie znać, czy wy też tak macie, nie? Że wchodzisz na wagę po prostu, jak waga jest taka, jaka ma być, to po prostu od razu jest uśmiech i jest radość, że dobra robota, nie? Czyli skarby. Dajcie znać, czy wy też właśnie tak macie, że skupiacie się głównie na tej wadze. I waga jest genera- generalnie tak zwaną relacją między waszym ciałem a grawitacją mierzoną, e, mierzoną na wadze w postaci kilogramów, nie? Ja wiem, że większość z nas tak ma, ja kiedyś też tak miałam, że głównie przejmowałam się tym, e, jaka jest właśnie ta, ta, ta liczba, wiecie, na wadze. I tu Wam od razu powiem, że to jest ta pierwsza z rzeczy, w której, która nie jest moim zdaniem zgodna i powiem Wam dlaczego i później Wam będę mówić o dwóch takich najważniejszych rzeczach, na których warto jest się skupić. To damy dwie rzeczy, na których ludzie się skupiają, a uważam, że nie jest to dobre, żeby się na tym skupiać i dwie takie rzeczy, na których warto jest się skupiać. Więc pierwsze to jest tylko i wyłącznie skupianie się na wadze. Że przecież jak ja ważę, ja ważę aktualnie, cześć skarby, muszę się zważyć, ale to jest coś około sześćdziesięciu sześciu kilogramów, nie? Przy metr siedemdziesiąt sześć to jest jakby taka dosyć zdrowa, zdrowa waga. Ani nie jestem wychudzona, ani nie jestem, wiecie, jakaś tam dopasiona. To jest dla mnie taki naj, najfajniejsza z, z, z wagi, natomiast będę, idę w kierunku, żeby mieć więcej mięśni, więc ta waga będzie też większa.
Ale standardowa osoba skupia się na tym, że ja muszę ważyć tyle i tyle kilogramów. Kiedyś jak ważyłam tyle i tyle kilogramów, to czułam się najlepiej. I to jest duży błąd, bo nie patrzymy wtedy na to, ile my mamy mięśni. Nie patrzymy też na to, jak wygląda nasza skóra. Nie patrzymy też na inne aspekty, tylko patrzymy tylko i wyłącznie, że waga się musi zgadzać. Jakbyśmy kupowały po prostu cukierki na kilogramy, nie? Waga się musi zgadzać. Czy złoto po prostu, nie? Jak chcemy się wziąć i e, oszczędności po prostu jakoś ulokować. A to nie jest prawda. I zaraz i wytłumaczę Wam, dlaczego to nie jest prawda, za momencik. Kolejna z rzeczy, którą moim zdaniem jest taka mylna, to jest właśnie to, że staramy się, jeżeli chodzi o kwestię treningu, to tylko i wyłącznie robić taki trening, który daje nam, który szybko po prostu spala kalorie, nie? Czyli jak my zaczynamy ćwiczyć, no to najważniejsze, czy jak ja mam te piętnaście minut i będę ćwiczyć przez te piętnaście minut, to ja, żebym ja jak najwięcej spaliła kalorii, nie? To jest moim zdaniem strasznie mylne i powiem Wam, czemu to jest takie mylne. Bo z kilku aspektów, bo jeżeli na przykład jesteś na takim etapie, że nie ćwiczyłaś przez jakiś czas, miałaś po prostu inne priorytety, nie ćwiczyłaś, troszkę tam nabrałaś tych kilogramów ee, i dajcie mi też znać w komentarzu, czy tak podchodzicie do treningów, że jak ja już ćwiczę, to po prostu, żeby spalać jak najwięcej kalorii, żeby jak najszybciej się odchudzić. Dajcie znać, bo to jest, myślę, też bardzo ważne. Więc jeżeli tak macie, to to jest zabieranie po prostu z jednej strony, no to jak my jesteśmy, wiecie, nie mamy kondycji, no to jak zrobimy hardkorowy trening, po którym będziemy miały ochotę po prostu prawie że zwymiotować, czyli zazwyczaj jakiś ostry trening, jakiś skalpel, jakiś trening taki interwałowy, po którym mamy ochotę się po prostu wywrócić i zwrócić całe śniadanie, nie? Więc jak my tak robimy, no to wtedy, coś się Ania krzywo pomalowała. Jeżeli my tak robimy, no to co się wtedy stanie, nie? No wtedy się stanie tak, że my nie będziemy w stanie połączyć tego, że ja się dobrze czuję i ja trenuję i robię to dla zdrowia, a nie tylko i wyłącznie do tego, żeby się, no właśnie, Iza napisała, że tak ma, żeby nie tylko i wyłącznie, żeby się odchudzić. I zobaczycie, ja Wam wszystko zaraz wytłumaczę, bo to jest skarby, ja jestem kompletnym leniem, Sylwia pisze. <laughs> Ja też się uważam za lenia, tylko już mam dobre nawyki i zdyscyplinowałam tego lenia w sobie. To Wam powiem szczerze, że też się tak uważam. Więc jeżeli my będziemy tak robić, nie? Czyli jajku, ja muszę po prostu teraz tylko to ćwiczyć, na czym spalę jak najwięcej kalorii. Zacznę robić squasha, biegać po prostu, wiecie, interwały i to po prostu będzie to.
I to Wam powiem, że to jest strasznie mylne, bo jeżeli my tak robimy, no to co się dzieje? Nie jesteśmy w stanie mieć dobrej relacji z, z ruchem. To to jest coś takiego, jakbyście chciały mieć związek tylko po to, żeby się z kimś przelecieć, nie? To jest tak, nie? Czyli po prostu, a dobra, ja będę mieć tutaj kogoś, a po co ci to jest potrzebne? No tylko do seksu, nie? No nie tak, skarbie, nie? Chcemy mieć też po prostu jakieś odczucie bezpieczeństwa, z kimś fajne połączenie, na kogoś liczyć, nie? Popatrzcie, a jak my tak podchodzimy do tego treningu, tylko i wyłącznie, że ja muszę się natychmiast jak najszybciej odchudzić, no to to jest bez sensu, to jest płytkie, nie będziemy w stanie wyrobić sobie dobrej relacji z naszym ciałem, z ruchem. Więc <laughs> nie wiem, czy Wam się podoba to porównanie, właśnie teraz mi wpadło do głowy, nie? Takie nowoczesne porównanie, słuchajcie. Więc z jednej strony jest to bez sensu, no bo nigdy nie nauczymy się dobrze ćwiczyć, nie nauczymy się tego, że ten trening jest nam potrzebny do życia, e, tylko będziemy cały czas wymagać od niego, żeby się tylko, wiecie, tylko i wyłącznie szybko odchudzić. Jednocześnie to będzie dla nas tak trudne, ten trening, no bo to są trudne treningi, na których się spala najwięcej kalorii, najbardziej wymagające, no i wtedy jak to będzie takie cholernie trudne, no to będzie nam trudno, to jakby nie będziemy w stanie, jakby zaraz będziemy mieć kontuzję, zaraz będziemy się czuć źle w swoim ciele, co jest bez sensu. Więc te dwa takie przekonania, że tylko i wyłącznie najważniejszą rzeczą jest waga, że tylko i wyłącznie trening jest nam potrzebny, żeby się jak najszybciej odchudzić, wywalamy. To jest stare, na to nie patrzymy w ogóle, fuck it, po prostu to nie jest to, to już nie działa. Popatrzcie, ludzie tak patrzą na trening i na odżywianie przez długie, długie lata. Słuchajcie, my żyjemy w czasach, w którym każdy tylko się chce odchudzać, nie? Ponad siedemdziesiąt trzy procent osób ma problemy albo z nadwagą, albo z otyłością. To jest naprawdę dużo. Jest coraz większy problem właśnie z otyłością wśród dzieci. Choroby towarzyszące otyłości, jak cukrzyca, jak wysokie ciśnienie, miażdżyca, cały zespół metaboliczny, no to one zabijają, jakby dziesiątkują społeczeństwo, jak się na to patrzy, nie? I sama mam tego duże doświadczenie, nie? Że już nie żyją moi rodzice, wujek ostatnio umarł, który właśnie też miał cukrzycę. I tak jak się na to wszystko patrzy, no to to nie działa, nie? Popatrzcie, nie działa to, że ja tylko i wyłącznie będę Wam mówić i opowiadać o tym, że trzeba się odchudzać, nie? I, i jak się odchudzić, to nie działa. Bo tylko i wyłącznie patrzymy płytko. Nie będę Wam tylko i wyłącznie zamieszczać treningów, których, po których będziecie mieć płaskie brzuchy i po których po prostu będziecie spalać jak najwięcej kalorii, bo to jest bez sensu.
W taki sposób, skarby, nie jesteśmy w stanie w żaden sposób polepszyć długofalowo naszego życia. Ale są dwie ważne rzeczy, o których warto jest mówić i które warto jest robić i na których warto jest się skupiać. Po pierwsze to mięśnie w naszym ciele. Nie tkanka tłuszczowa, tylko mięśnie. I chcę Wam powiedzieć, bo jest bardzo fajna lekarka ze Stanów Zjednoczonych. Ona nazywa się doktor Gabrielle Lyon. Doktor Gabrielle Lyon. Śliczna kobieta, wysportowana, taka wiecie, silna, ale też taka inteligentna. Bardzo tak fajnie opowiada o, o tych właśnie rzeczach. Ja ją od jakiegoś czasu śledzę, słucham jej podcasty, bardzo fajna babeczka. I ona ma taką ciekawą historię, bo ona pracuje jako lekarz ten geriatryczny, czyli właśnie z osobami starszymi. I ona mówi, że jako lekarka, jako cała ta część branży też właśnie fit jest, czuje się bardzo winna tego, że starsze osoby mają tak duży problem właśnie z, z poruszaniem się, z tym, że mają nadwagę. I właśnie ona ma ten, ten, o tych dwóch takich ważnych rzeczach ciągle powtarza. Ja Wam też o tym od lat opo- powtarzam, ale chcę Wam to powiedzieć jeszcze raz, tak naprawdę dobitnie, nie? Żeby po prostu trzasnąć dłonią w stół. Jakbym trzasnęła, to by to wszystko się rozpieprzyło, więc nie będę tego robić, ale żeby trzasnąć ręką w stół, rzucić mikrofon, słuchajcie, i powiedzieć, żebyśmy zaczęły zamiast skupiać się tylko i wyłącznie na wadze i na spalaniu tkanki tłuszczowej, zaczęły skupiać się na wyrabianiu mięśni. I to jest to, na czym ja się skupiam i co mi daje najlepsze efekty. Więc dlaczego są nam potrzebne? To są ważne są korzyści, nie? Dlaczego są nam potrzebne ten język korzyści? Większa ilość mięśni, dziewczyny. I od razu Wam powiem, że my kobiety, czy nawet faceci naturalnie, nie są w stanie wyrobić w sobie takich potężnych ilości mięśni, jakie mają kulturyści. To są osoby, które ćwiczą kilka razy dziennie, które jedzą potężne ilości i kalorii, i białka, i też jeszcze koktajli sterydowych różnorodnych, więc my tam nie idziemy i nie będziemy się na tym skupiać. Naturalnie w domu, posiadając takie rzeczy jak na początku ciężar swojego ciała, a z czasem na przykład ketle, czyli obciążniki kulowe, jesteśmy w stanie bardzo fajnie wyrobić swoje mięśnie i wzmocnić te mięśnie. I po co nam to jest potrzebne, nie? I teraz co? Będziemy teraz chodzić po prostu tylko na siłownię i dźwigać ciężary. Po co nam to jest potrzebne? Już Wam powiem, po co jest nam to potrzebne. Po pierwsze, tkanka mięśniowa. Jak mamy więcej mięśni, to spalamy więcej kalorii spoczynkowo, więc można jeść więcej, nie? E, i nie tyć. Po drugie, mamy mniejsze ryzyko osteoporozy, czyli to jest ta choroba, która w, właśnie w starszym wieku i teraz nawet osteopenia, czyli w młodym wieku też osoby mają już taką tak zwaną osteopenię, czyli taką osteoporozę.
I mają przez to tą demineralizację kości, więc jest lęk związany z tym, żebyśmy nie miały po prostu jakichś kontuzji, nie? Złamań za, za częstych. Później utrata mięśni związana z wiekiem, to my już się nie tym nie będziemy przejmować, bo my po prostu będziemy dźwigać ciężary, czy nawet pogorszenie jakości życia. Jak my mamy na przykład takie wzory wokoło siebie, że już w wieku, wiecie, emerytalnym nie ruszamy się za dużo, nie? Już tylko telewizor, pilocik i po prostu, wiecie, kapcie, nie? No to wiadomo, że jakby te osoby y, mogą mieć na przykład gorzej wyglądającą skórę, słabe mięśnie, problemy z poruszaniem. Natomiast my jesteśmy jako kolejne pokolenie mądrzejszym pokoleniem. Nie to, że nasi przodkowie są starsi, tylko my jakby gorsi w jakiś sposób. Nie. My, będąc kolejnym pokoleniem, po pierwsze jesteśmy większe, co też jest naturalnie. Po drugie mamy też lepiej, większe, jakby bardziej dostosowane mózgi i większą ilość informacji, więc tą naukę od naszych przodków warto jest użyć do tego, żeby zrobić kolejną rzecz lepiej. Czyli żeby zamiast skupiać się tylko i wyłącznie na tym, że ja się muszę odchudzać, spalać tkankę tłuszczową, to wyrabiajmy te mięśnie i dzięki temu będziemy mieć lepszą jakość życia. Nasze ciała będą silne, będą sprawne, nie będziemy bały się po prostu, wiecie, pokazać nago, czy zobaczyć nago po prostu w lustrze, nie? Będziemy mieć silne ciało, to będzie zapobiegać kontuzjom, będziemy spalać więcej kalorii, to będzie wspomagało wszystkie jakby nasze stawy, kości, właśnie te mięśnie silniejsze. Będziemy mieć ładne tyłki, piękne ramiona, silne nogi, piękne brzuchy po prostu. Będziemy w stanie podnieść po prostu dwudziestokilogramowego psa, tak jak ja mam, bez problemu, nie? Będziemy w stanie po prostu unieść coś ciężkiego nad głowę, zawiesić se kurde firanki, przynieść ciężkie po prostu zakupy, nie? Z samochodu czy tam do domu, nie? Popatrzcie, to są naprawdę piękne rzeczy, które my jesteśmy w stanie zrobić. Czy jak pojedziemy sobie na wakacje, będziemy chciały przetestować jakąś formę sportu, to my będziemy wyglądać, to my będziemy po prostu silne i będziemy w stanie zrobić na co mamy ochotę po prostu, jaką, jakikolwiek sport, bo będziesz miała silną bazę, silne ciało. Dlatego pierwszą z rzeczy jest to, na czym powinnyśmy się skupić, to jest to, żeby mieć więcej mięśni w ciele, żeby po prostu mieć więcej mięśni. I widzicie, że ja nie jestem jakimś dopakowaną po prostu, wiecie, laską, natomiast ja jak się rozbiorę, to widać wszystkie moje mięśnie, nie? To widać, że są i bicepsy, jest ładnie silny brzuszek, jest dupka, nie? Jest tyłek po prostu, uda są silne, łydeczki są silne, nie? I o to też chodzi, nie? Po prostu o to, żebyśmy czuły tą moc w sobie, nie? Żebyśmy nie miały takich przekonań, że ja mam słabe ręce, ja mam słabe uda, ja mam słaby brzuch, ja mam słabe plecy.
No, masz słabe, bo ich nie ćwiczysz, nie? Więc jak chcesz je mieć je silniejsze, to się ćwiczy, to się wzmacnia po prostu te mięśnie, dźwiga się ciężary załogo. I druga z takich bardzo ważnych rzeczy, mm, płynna energia wlatuje coraz lepiej, widzicie? Ach. Więc drugie z takich ważnych rzeczy, o których my potrzebujemy więcej myśleć, to jest białko. Uwaga, powiem to jeszcze raz, to jest białko załogo, więc zamiast skupiać się na tym, że ja muszę jeść teraz tylko jedzenie, które ma jak najmniej kalorii, o matko, jakieś ujemne kalorie, no to warto jest sobie to uświadomić, że my jako ludzie potrzebujemy kalorii do tego, żeby nasze życie, żeby nasze ciało funkcjonowało. Jest coś, co się nazywa kalkulator T D E E. I zróbcie sobie takie doświadczenie. Macie zadanie domowe od waszej ulubionej trenerki Ani. Wchodzimy sobie w Google, wpisujemy kalkulator T D E E. T jak Tadeusz, D jak Daria, E jak Edward, E jak Edward drugi. Więc kalkulator T D E E. Wpisujemy sobie tam swój wiek, wzrost, wagę, płeć i taką przypuszczalną aktywność, jaką masz. Tylko tak jak jest faktycznie, nie? A nie jakby było w idealnym świecie, nie? Wpisujemy. I to nam wylicza, ile my kalorii potrzebujemy na co dzień. I my wtedy już widzimy, nie? Załogo, że, że, zaraz odpowiem, Ania, poczekaj. Więc jeżeli my już widzimy, że powiedzmy, powie, potrzebujemy, tak jak ja, około dwa i pół tysiąca kalorii, ja tak no dwa tysiące dwieście powiedzmy, potrzebuję łącznie z moją aktywnością, żeby zjadać na co dzień, nie? To to jest jakby ważne. I moje ciało jest coś, co się nazywa podstawowa przemiana materii, czyli to jest to, że moje ciało potrzebuje powiedzmy tam około tysiąc sześćset do tysiąca siedmiuset kalorii tylko i wyłącznie, żeby przetrwać, żeby mi po prostu serduszko pykało, żeby mi krążyła krew, żebym po prostu miała ślinę, żeby mi włosy rosły i żebym nie musiała się sama tym przejmować, tylko żeby to moje ciało za mnie robiło, nie? Więc jak my się tylko i wyłącznie skupiamy na tym, że przecież ja muszę jeść teraz jak najmniej kalorii, tyle co wróbelek, żeby się odchudzić, to to jest brednia i nie ma się co tym przejmować. Deficyt kaloryczny oczywiście jest ważny, jak chcemy się odchudzić. Natomiast drugą rzeczą, o której dzisiaj chcę Wam powiedzieć, to jest to, że my potrzebujemy jeść więcej białka, bo białko i są białka, które pochodzą od zwierząt, od roślin, oba są bardzo ważne. Są białka, które są jakby częściami białka, są aminokwasy. Ja uczę tego moje klientki bardziej. Tutaj nie mamy na to aż tyle przestrzeni odnośnie jedzenia, żeby Wam wszystko powiedzieć.
Natomiast białka i aminokwasy to są tak zwane takie aminokwasy, to są tak zwane cegiełki, takie cegłóweczki, które składają się jakby na, na mur, na ściany. No i ścianą jest białko, aminokwasy to są te cegłówki, nie? Więc i roślinne, i zwierzęce, czyli takie rzeczy jak, moje drogie, mięso, jaja, ryby, nabiał, odżywka strączkowa, tofu, e, tego typu rzeczy. To to wszystko zawiera białko i my potrzebujemy, jak sobie kupujemy coś do jedzenia, są zawsze takie rzeczy jak wartości odżywcze napisane na opakowaniu, wartości odżywcze. I to nie jest po to tylko, żeby zapełnić opakowanie puszki, czy tam opakowanie żarełka, tylko to jest żywa nauka. Czytamy wtedy, ile to mi daje kalorii. No w sto mililitrów daje mi dwie kalorie. Spoko, damy sobie radę, ma to tam dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli łącznie pięć kalorii. Spoko, nie? Damy sobie radę z tym, ze spaleniem tego, nie? Bo i tak potrzebujemy w cholerę kalorii, żeby przetrwać, nie? Później, ile to daje? Przede wszystkim białka się skupiamy. To mi dało zero białka, więc nie jestem z tego zadowolona. Natomiast w każdym posiłku możliwym ja jem białko. I to jest moim priorytetem. I tu Was do tego zachęcam. Skarby, popatrzcie sobie. Czy Wy nie przypadkiem nie skupiacie się też na tym, żeby jeść jak najmniej kalorii, żeby jeść jak najbardziej, wiecie, organicznie, żeby po prostu jakieś inne tam idee sobie wkładamy, a jemy na przykład za mało białka, który jest przede wszystkim budulcem naszych mięśni, naszych wszystkich tkanek, skarby. Więc to białko jest nam potrzebne właśnie do tego. Daje nam wyższy potencjał metaboliczny, czyli jak my jemy białko, to jeden gram białka ma tam chyba cztery kalorie. <laughs> Mogę się mylić, ale tyle na pewno jest. Więc tyle nam daje kalorii i około dwadzieścia pięć do trzydziestu procent kalorii z białka spalamy tylko, żeby je strawić, więc tutaj już jest dużo więcej niż przy innych makroskładnikach. Białko nam pomaga w tym, żeby się szybciej regenerować, buduje nasze mięśnie i wszystkie inne tkanki. Ma, daje większe odczucie sytości, więc jak my będziemy w każdym posiłku po prostu to białko zjadać, to nie będziemy chodzić głodne i wkurzone, tylko po prostu nasze ciało po treningu się lepiej zregeneruje, wyśpimy się, wszystko będzie super. Więc dzisiaj zależało mi na tym, żeby Wam powiedzieć, kochana załogo, że zamiast się skupiać tylko i wyłącznie na wadze, to my już tego nie robimy. Zamiast się skupiać tylko i wyłącznie na tym, czy ten trening da mi odpowiednią ilość spalonych kalorii, my skupiamy się na tym, żeby, moje drogie, I nie, żeby nie jeść jakichś rzeczy, które mają ujemne kalorie, jak najmniej kaloryczne, bo po prostu przecież ja nic nie powinnam jeść, żeby się odchudzić. To już jest stare, my się tak nie zachowujemy. To już wiemy, że to jest po prostu, to nie działa, nie? Jakby to działało, to byśmy miały po prostu epidemię ludzi z płaskim brzuchem, po prostu super wylaszczonych, a nie epidemię osób, które mają nadwagę i otyłość, ponad siedemdziesiąt trzy procent społeczeństwa. Cześć skarby. Więc zamiast tego my zaczynamy skupiać się na tym, żeby zbudować więcej mięśni, czyli dźwigamy ciężary. Czyli robimy takie rzeczy jak ciężar, jakby z ciężarem ciała trening, później trening z ketlami, czy jeżeli lubimy na siłownię, idziemy na siłownię, budujemy mięśnie, czyli skupiamy się na zbudowaniu mięśni, a druga z rzeczy, na których się skupiamy, to jest to, że skupiamy się załogo na większej ilości białka w diecie. I to jest to. Już Wam wytłumaczyłam dlaczego. Długo Wam już o tym dzisiaj mówię. I na samo zakończenie chciałam Wam powiedzieć, że podcast rozwija się tylko i wyłącznie w momencie, organicznie, w momencie, gdy słuchacie ten podcast, gdy komentujecie, chociaż się nawet warto jest przywitać. Druga z rzeczy to jest to, że my udostępniamy to u siebie. Jeżeli chcesz po prostu, bo wiecie, ja tutaj nie jestem po to, żebym była popularna. Ja tutaj jestem po to, żeby zmienić coś w waszym sposobie jakby najpierw myślenia, a później w takim zachowaniu codziennym. Więc dlatego ja Wam mówię szczerze, dlatego ja poprzeklinam, dlatego mówię, że często my się mylimy, bo sama się kiedyś myliłam mocno i nieraz też mi się jeszcze zdarza pomylić i nie jestem jak osioł, nie mówię, że to po prostu ja się nigdy nie mylę i ja po prostu wiem wszystko najlepiej, nie. Tylko ja sobie potrafię powiedzieć, ok, myliłam się, mam teraz lepszą wiedzę, większą, wiem, że się myliłam i potrafię się do tego przyznać, więc tak mają podobno dorośli ludzie. <laughs> Co jest mi miło być już dorosłą, nie? Więc, kochana załogo, pamiętajcie, że warto jest i to jest po to, nie? Żeby was zmusić do myślenia, popchnąć do myślenia i popchnąć też do tego, żeby wpłynąć na wasze zachowanie, żebyście miały lepsze zdrowie i lepsze życie, żebyście robiły więcej tych rzeczy, które są trudne, ale jednocześnie, które dają wam dobre życie, bo na tym mi zależy. Dla mnie i dla ciebie. Więc, dokładnie, człowiek całe życie się uczy. To jest to. Więc, kochana załogo, to jest to, czyli to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet i uwaga, dużo ogłoszenie. Jako że będzie mnie teraz trochę mniej, to potrzebuję więcej Waszego wsparcia, żeby udostępniać, żeby komentować. I będę robić coś, co się nazywa, że najpopularniejsze komentarze, skarby, najpopularniejsze komentarze będę podczepiać na samej górze, a jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie w komentarzach. I ja po prostu takie pytania, które są, wydadzą mi się jakieś czy najbardziej popularne, czy które są najbardziej potrzebne, to ja na bazie tego będę stwarzać Wam na przykład rolkę czy jakiś materiał na YouTube, więc w taki sposób po prostu możecie też pomagać mi, a ja mogę pomagać Wam. I oczywiście, jeżeli chcecie, żeby Wam pomóc w tym, żeby wyrobić większą ilość mięśni, żeby w prostszy sposób jeść więcej białka, żeby być silną, szczupłą i pewną siebie, to warto jest mi wysłać wiadomość, najlepiej na fanpage'u Anna Soś, Anna Sośnierz trenerka i po prostu dobiorę Wam któryś z moich programów i pomogę Wam bezpośrednio w tym, żeby mieć piękniejsze, silniejsze, szczuplejsze ciało. Więc skarby, to jest tyle na dzisiaj. Kocham Was, ja jestem Ania Sośnierz, online fitness coach, a to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Zbliżamy się do trzysetnego odcinka, trzysta odcinków skarby, więc jeszcze raz Wam przypomnę, gdzie można znaleźć wszystkie odcinki. To jest na pewno Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, czyli te wszystkie miejsca, gdzie można znaleźć właśnie podcasty. Wpisujemy Fitness dla zapracowanych kobiet lub na YouTubie Anna Sośnierz, trenerka. Tam jest taka specjalna playlista, e, która się nazywa Podcast Fitness dla zapracowanych kobiet i to tam jest. Dobra, to tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie i do dzieła, kochana załogo.